Ja mam tutaj taką zbieraninę różnych cebul. Ułóżcie je sobie bardzo gęsto. Cebula nie będzie potrzebować dużo ziemi, także tej ziemi może być malutko. Możecie ją właśnie sobie gęsto poukładać dzięki temu. Jeżeli byśmy wsadzali cebulę na korzeń, to wtedy zrobilibyśmy duże odstępy, żeby on mógł taki spory urosnąć. Natomiast jeżeli wsadzamy ją na szczypior, to ona może być praktycznie zaraz obok siebie. Będziemy zasypywać mniej więcej do 2/3 wysokości, ale jak ją przysypiecie troszeczkę mocniej, to nie bójcie się, bo ona spokojnie Wam wyrośnie. Ja sobie pomiędzy te cebule powsadzam czosnek, bo czosnek też ma jadalny szczypior. Także będę miała taki miks. Chociaż mało kto o tym wie, że szczypior czosnku jest jadalny. Jeżeli macie takie cebulki, które już puszczają szczypior, to wykorzystajcie je w pierwszej kolejności, bo one po prostu będą szybciej. Przysypujemy sobie ziemią i teraz pozostaje nam tylko czekać i patrzeć, jak rośnie nasz szczypior do jajecznicy. Albo do kanapek.